Cześć, witajcie. Czas za- zacząć pięćdziesiąty piąty odcinek naszej serii Daily Booster, w której codziennie otwieramy jeden boosterek do Magica, Pokemonów lub Yu-Gi-Oh! Ech, wybaczcie za nieco słabszą formę dzisiaj, coś mnie rozkłada, ale mam nadzieję, że uda się mnie zrozumieć, no i że uda mi się też dotrwać do tego końca odcinka. E, Dziś na warsztat idzie paczka z Pokemonami z rozszerzenia mm, Guardians Rising z cyklu Sun and Moon. Także czeka na nas dziesięć kart. No i cóż, nie traćmy czasu i lecimy. Trzeba będzie przełożyć. Nie wiem, jakim cudem dałem się Wam w komentarzach przekonać, ale no coś, coś, coś ten boosterek jest toporny. Oj, mamy kod. Więc kod niestety, ale dziękujemy, do widzenia. Ten darmowy nie będzie. Ale wiemy też, jaką mamy jedną z kart. No i lecimy. Aha, jeszcze będzie trzeba przełożyć, sorki. Trochę jestem rozkojarzony, to muszę przyznać. Zobaczę, czy jest energia jako pierwsza. Tak, i mamy Water Energy jako pierwszą. Dalej mamy e, Beaver. Ok, to jest e, miś, który no, jest mocno zdenerwowany i niszczy drzewa. Mamy Sliggoo, czyli ewolucję Gumiego. Mamy Multi-Switch, cokolwiek to znaczy. Pewnie nawiązuje do klasycznej karty Switch, czyli um, Move an Energy One. Bierzemy, przesuwamy y, energię z Pokemona na ławce do aktywnego Pokemona. Move Energy, czyli pewnie kilka energii można tym pochłonąć, ale nie jestem pewien. Dobra, lecimy dalej. Mamy Stuffula, którego widzieliśmy i to jest właśnie chyba, tak, pier pierwsza forma Beweara. Ok. Mamy Tentakula, ten art widziałem, jest taki dość pastelowy, ale mi się podoba. Dalej mamy Helioptile, bardzo ładny, mm, jeden z Pokemonów słodziaków. I lecimy dalej. Petil, tej, tego Pokemona jeszcze nie widziałem, może sobie e, leczyć mm, dziesięć życia, ale wydaje mi się, że ta abilitka za bardzo w grze nie służy. O nie, zespoiliłem, no ręce już nie te. Czyli mamy Chansey, mm, jak, jak widzimy, i mamy Rayquazę jako reverse holo. Powiem, że art bardzo, bardzo ładny, przypadł mi do gustu. I naszą kartą rzadką jest e, Oricorio. A Chansey nie? Chansey jest commonem, ok. Czyli Chansey do commonów.
Oricorio tutaj, jakiś basic. Dobra. Żeby sprawiedliwości stało się zadość, troszkę ta, ten odcinek troszeczkę naprawdę w gorszej formie, ale udało się, czyli żeby sprawiedliwości stało się zadość, było pięćdziesiąt cztery boosterki wczoraj i cyk, jest pięćdziesiąt pięć paczek w serii. Mam nadzieję, że docenicie moje poświęcenie. Mm, także tak wygląda nasza dzisiejsza paczka. Mm, ta jej zawartość, wszystkie karty trafiają na nasze Allegro, link znajdziesz poniżej w opisie tego filmu. No i dziękujemy Ci za Twój czas, drogi widzu, i do zobaczenia już jutro w wigilijnym Daily Boosterze. Przy okazji nadmienię jeszcze, że mamy kilka bonusowych odcinków specjalnych przez te święta, żeby Wam się za bardzo nie nudziło, żebyście dostali jeszcze więcej treści na naszym kanale. Także mm, jeżeli jeszcze nie zasubskrybowałeś, to warto to zrobić teraz, żeby być na bieżąco i nie przegapić e, w czasie jedzenia makowca, rybek, sałatek i Bóg wie czego jeszcze. Cześć, trzymajcie się.